Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Ja znowu taki dzisiaj mam gorący temat z serii Pitu Pitu. No chciałbym pod tym filmem wywołać jakąś taką dyskusję ciekawą, co wy na to powiecie. No bo wszędzie już wiadomo, że podpisane są tam niby jakieś tam papiery, dokumenty, że gminy będą rozprowadzać węgiel. Dużo tych gmin przystępuje do, oczywiście do sprzedaży węgla dla odbiorców indywidualnych. A teraz sobie wyobraźcie, przytoczę tutaj gminę Bolków dokładnie. Z tego co wiem, gmina Bolków nie przystąpiła do sprzedaży, do dystrybucji tego węgla do odbiorców indywidualnych. No i mieszkańcy, załóżmy gminy tej Bolków, nie wiedzą teraz, gdzie kupić ten węgiel. Wygląda to na to, że trzeba byłoby się udać do innej gminy w powiecie jaworskim, no ale znowu udając się do innych gmin, po rozmowach tam otrzymujemy informację, że żeby sprzedawać węgiel, rozprowadzać dana gmina do innej gminy węgiel, musi być odpowiednia stosowna ustawa, uchwała, przede wszystkim uchwała Rady jakiejś tam miejskiej, Rady Gminnej, czy mogą zaopatrywać inne gminy w ten węgiel. No oczywiście jakoś tam tej woli jakiejś takiej nie ma, żeby to rozprowadzać, czyli dane, dana gmina tylko będzie zaopatrywać w węgiel swoich odbiorców. No i przykładowo, jeżeli na przykład jedna lub dwie gminy w danym powiecie nie przystąpią do tego programu, to te gminy, te osoby są pozbawione dostępu w ogóle do tego taniego węgla za dwa tysiące złotych w ilości półtora tony. No i to jest taki właśnie temat na gorąco. Co wy na to powiecie? Króciutki dzisiaj robię taki film. Co i jak. No rozkładam ręce, bo ludzie, którzy mieszkają przykładowo w gminie Bolków, no zostali pozbawieni tego rządowej, takiej rządowej pomocy. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie, cześć, pa. Piszcie takie pozytywne komentarze, co wy na ten temat myślicie. Na razie, cześć, ja uciekam dalej.